Na drugą kawę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym zaprasza Park Naukowo-Technologiczny w Opolu.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Witold Potwora, prorektor Wyższej Szkoły Zarządzania i Administracji. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana.
Chcę porozmawiać z panem o takim naukowym spojrzeniu na pomysł prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego dotyczący poszerzenia granic Opola. Pan wie, jaka jest geneza tego pomysłu?
Trochę pamiętam, dlatego że byłem na spotkaniu Rady Nauki i Biznesu i, a, i wydaje mi się, że ten pomysł jakby podrzucił jeden z wybitnych opolskich profesorów z zakresu między innymi gospodarki przestrzennej. Mo, może mi się tak wydaje, ale tak, tak, tak chyba było. Natomiast oczywiście właśnie
Który? Który?
<laughs> Chyba, chyba to za, za chwilę wymienię całą trójkę, dlatego że tam byli profesor Szczygielski, wybitna osobowość opolska, i profesor Hefner, i profesor Słodczyk, to, czyli absolutnie osoby z takim, nie tylko z autorytetem naukowym regionalnym, tylko to jest wymiar nawet ponad, po, bardzo mocno ponad regionalny i w tym słynnym wywiadzie pana redaktora Zyzika cała trójka się wypowiada i dość jednoznacznie, że to jest jakiś sposób na to, żeby ten potencjał Opola nie, nie tylko wzmocnić, ale żeby to odbiło się też na gospodarce regionu.
Dobra. Mhm. Czyli to oznacza, że to nie jest pomysł jakby polityczny, to co się dzisiaj zarzuca prezydentowi Wiśniewskiemu, tylko pomysł wywodzący się ze struktur naukowych.
Raczej tak, to znaczy dlatego, że to, to zresztą, zresztą to widać w, w takich, w, w innym wymiarze. No, dwadzieścia osiem lat temu, kiedy urodził mi się starszy syn, chodziłem po Gosławicach i wtedy to były, to, to były szczere pole. Dzisiaj tam są, tam są osiedla i a tam wiele rzeczy się jakby dzieje.
Mhm, mhm, mhm.
I tu jakby w tym, w tym kierunku też chyba częściowo, myślę, pan prezydent myśl, idzie, żeby ten potencjał Opola jakby został zwiększony.
Czyli to pokazuje, że słuszne było jakby włączanie tych ościennych wiosek wówczas i robienie z nich dzielnic, dzielnic Opola, bo one się rozwinęły.
To jest naturalny, chyba naturalny, naturalna rzecz związana z rozwojem miasta. To zresztą nie, nie jest tylko, to nie jest tylko jakby kwestia opolska, ale to mamy i w Kędzierzynie, i w Głubczycach, i w wielu innych miejscowościach, że rzeczywiście jakby to roz-, otwarcie się na nieco szerzej daje jakby impuls rozwojowy.
Mhm. To, co można było przewidzieć już na początku, że nie zabraknie kontrowersji. Te kontrowersje już od razu widać. Na dzień dobry.
Znaczy, to, to w ogóle ciekawa sprawa była, dlatego że ten pomysł oczywiście kilka dni wcześniej się pojawił i myślę, że do części wójtów i do pani burmistrz docierały te informacje. Natomiast to jest też takie mocne, myślę, że W jakiś sposób to jest jakaś taka technika negocjacji, takie mocne otwarcie, chcemy wam trochę zabrać i, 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 i to zrobimy. Natomiast oczywiście można było to robić, zrobić w inny sposób. Te kontrowersje wiadomo, że są <clears throat> jakby są zrozumiałe, dlatego że no jeśli ktoś przychodzi i mówi, że zabierze mi jakiś fragment mieszkania, no to raczej nie będę szczęśliwy z tego, z tego powodu.
Mhm, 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 mhm.
Nie mówiąc o tym, że to może rzeczywiście oznaczać w ogóle zmiany granic poszczególnych gmin, być może połączenie, nie, połączenia, likwidacji nie, niektórych.
Likwidację gmin.
Do tego dochodzi jeszcze ta słynny, słynna historia zamachu na tak zwaną kasę, czyli na elektrownię Opole.
Elektrownia Opole.
Tak, z drugiej strony to, to jest elektrownia Opole, a nie elektrownia Brzezie, tak przy okazji, czy też dobrze.
E, a nie, a nie elektrownia Dobrzeń. <laughs> Tak, tak.
Tak, a mm, oczywiście to ja w ten zamach na kasę tak do końca nie wierzę. Po prostu chodzi rzeczywiście o to, żeby, żeby spróbować dać taki impuls rozwojowy całemu regionowi.
Mhm, mhm.
I to jest pomysł zresztą taki, tak jak mówiliśmy wcześniej, to znaczy pomysł, który gdzieś tam pojawiał się na przykład w różnych opracowaniach naukowych, a teraz pojawił się rzeczywiście w, w działaniach obecnej władzy samorządowej Opola.
Jeśli chodzi o tą elektrownię Opole, to te pieniądze z podatków, te grube miliony, lepiej by zostały wykorzystane, gdyby był, gospodarowało nimi Opole niż Dobrzeń. Dobrzeń już ponoć nie wie, co robić z pieniędzmi.
Nie, nie, no to, to jest też tak, że w wielu, jest wiele takich gmin w Polsce, znaczy wiele, no kilka, które dzięki temu na przykład, że mają e, kopalnię, czy też elektrownię Bełchatów, czy, czy, czy gmina chociażby pod, gminy podwrocławskie, a niektóre, czy, czy gminy w Małopolsce, dostają rzeczywiście duży zastrzyk pieniędzy i to nie tyle, że nie mają co, co z tymi pieniędzmi zrobić, co rzeczywiście są w bardziej uprzywilejowanej sytuacji.
Mhm, mhm.
Jeżeli mówimy o jakimś zrównoważonym rozwoju, no to rzeczywiście wydaje się, że to, że jest ta elektrownia, to powinno być z pożytkiem dla całego regionu. Nie tylko zresztą Opola, tylko tak jak mówię, całego regionu, całego województwa, a nie tylko jednej gminy.
Mhm, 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 mhm.
Natomiast no, to, to zobaczymy, jak dalej będzie, dlatego że rzeczywiście tu myślę, że musi dojść do wielu jakby spotkań takich bilateralnych, byśmy tak to powiedzieli. Poza tym mamy jeszcze ten tak zwany twór, który nazywa się Aglomeracja Opolska, który, który rzeczywiście ma dość duże środki w kolejnym programie operacyjnym województwa opolskiego, czyli, czyli jeszcze jest jakby ten element gdzieś tam porozumienia na, na, na poziomie aglomeracji.
Mm, jak zachowują się mieszkańcy? Ci, którzy pracują w Opolu, a mieszkają w tych Chmielowicach, w, w tej Dąbrowie, w Kępie.
To, to, to może być bardzo różnie, dlatego że dla niektórzy jakby euforycznie podchodzą i mówią tak, tak, no my, my wolelibyśmy by, być mieszkańcami Opola niż, niż właśnie podopolskich wiosek. Natomiast z jakichś powodów mieszkańcy Opola wyprowadzają się, to znaczy na przykład z tych nieszczęsnych blokowisk, albo chcą właśnie większego spokoju.
Mhm, mhm.
I być może, i to nie jest też tak do końca, że, że nagle będzie jakiś hura optymizm. Może być też tak, że jeśli przeprowadzi się te konsultacje społeczne, to może się okazać, że to wcale nie jest, że tak jak mówię, z jakichś powodów z Opola wyprowadzili się.
Oni nie są za bardzo chętni.
Chociaż z drugiej strony to też doskonale wiemy, że cała infrastruktura usługowa to ona jest właśnie w Opolu, prawda? I to chodzi i o usługi medyczne, i chociażby usługi edukacyjne.
Mhm.
To część osób w tej ferworze, że tak powiem, już takiej walki na jednym z portali społecznościowych pisze, że za, przecież za uczniem z Ozimka czy z Krapkowic idzie dotacja z, z budżetu państwa, ale ta dotacja nie pokrywa wszystkich kosztów. Ja nie słyszałem, żeby w Opolu buntowano się przeciwko temu, że niemal z całego województwa opolskiego są, są słuchacze gimnazjów czy, czy liceów.
Mhm, mhm. Sprzyjające może być to, że PiS jest w tej chwili u władzy, bo to i tak rząd będzie podejmował decyzje.
No, tak, ja myślę.
Czy konsultacje konsultacjami, ale mamy swoją władzę w Warszawie.
<laughs> Oczywiście, że tak, że, że tu będzie, może być tak, że, że podjęta zostanie decyzja na szczeblu rządowym i od, od niej nie będzie, że tak powiem, odwrotu i na nic nie, nie pomogą protesty. Ja przypominam, że gdzieś jeszcze w tle jest ten pomysł zmian w ogóle administracyjnych w kraju, powołaniu trzech, zdaje się, no, nowych województw.
Województw.
Czyli to przy okazji mogą być różne tego rodzaju pomysły zrobione. One nie tylko mogą dotyczyć Opola, to tak jak mówię, innych również miast w, w Polsce.
Mhm. Skoro przeszliśmy już trochę do, do, do polityki, jak pan jako ekonomista ocenia ten y, ekonomiczny, gospodarczy początek rządów nowej władzy PiSu?
<laughs> No wydaje się, że
Bo te takie ekonomiczne postulaty gdzieś tam odeszły na drugi plan, królują służby specjalne, prokuratura, Trybunał Konstytucyjny.
znaczy więcej jest dzisiaj oczywiście polityki niż, niż ekonomii, natomiast pojawiają się takie sugestie, chociażby dzisiaj w nocy <laughs> słynny podatek od, od odpraw spółek, znaczy menedżerów spółek Skarbu Państwa. Ja myślę, że po prostu to rzeczywiście gospodarkę trudniej reformować niż na przykład służby specjalne czy Trybunał Konstytucyjny, ale z drugiej strony patrząc na, na skład ten ekonomiczny rządu, to raczej trudno by było powiedzieć, że to są politycy, a nie technokraci. To raczej w większości wypadków to są w, dość dobrze przygotowane osoby do tego, żeby pełnić swoje funkcje. Natomiast to wszystko zależy od pewnych koncepcji, które, które posiada ugrupowanie, które wygrało wybory.
Mhm. Ten siedemdziesięcioprocentowy podatek od menedżerów to jest podatek na menedżerów Platformy. On później zniknie, kiedy już zrobimy porządek z tymi menedżerami Platformy i nasi będą zarządzać świetni fachowcy tymi spółkami.
Teoretycznie, Teoretycznie to jest tak. Generalnie ja, ja Wie pan, ja od zawsze byłem przeciwnikiem spółek akcyjnych Skarbu Państwa, tylko powołanych tylko po to, żeby były rady nadzorcze i, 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 i dość du, du, duże środki, które konsumują politycy.
No tak.
Spółki akcyjne Skarbu Państwa, jeśli, jeśli miałyby być powołane, to tylko w takim celu, żeby potem przekształcić to w normalne przedsiębiorstwa, czyli sprywatyzować.
Sprywatyzować.
No już kuriozum to są spółki akcyjne Skarbu Państwa w, w obszarze telewizji czy radia. To już dla mnie w ogóle jest to niezrozumiałe. Już abstrahuję od faktu, że też mamy i spółki akcyjne w służbie zdrowia, co no, no, brakuje jeszcze tylko, żeby uniwersytety i akademie przekształcić też spółki akcyjne Skarbu Państwa. I, i, no bo to, to tak jak mówię, to nie tędy droga. My po prostu na początku lat dziewięćdziesiątych poszliśmy w bardzo złym kierunku. Wydawało nam się, że można zadekretować coś, co jest w gospodarce tak zwanej rynkowej oczywiste, ale to wyszło z pewnej ewolucji, prawda?
Mhm, mhm.
My chcieliśmy powołać jakieś wielkie, wielkie koncerny, to stąd ta słynny program powszechnej prywatyzacji, o którym zapomnieliśmy. Stąd właśnie ta próba jakby prywatyzowania pewnych obszarów życia, które nie powinny być nigdy sprywatyzowane.
Widać to dobrze na przykładzie górnictwa, gdzie jest prywatna kopalnia Silesia, która jest rentowna i są inne, do której Pola-, inne, do których Polacy muszą dokładać miliardy złotych.
No z drugiej strony te też na, na, na tym trochę korzystamy i, i ja nie jestem zwolennikiem tego, zresztą jak popatrzymy na chociażby gospodarkę niemiecką, to są różne dane, ale niektórzy mówią o tym, że buduje się bądź remontuje się ponad pięćdziesiąt elektrowni węglowych w Niemczech i tam się odchodzi od na przykład to, tego, co myśmy, co usiłujemy od lat wprowadzić, czyli elektrownię atomową. Pewno ten pomysł się w ogóle nie uda i to tylko znowuż będzie zmarnotrawienie publicznych pieniędzy.
Mhm, mhm.
Natomiast to, to jest rzecz oczywista, że ja kiedyś usiłowałem znaleźć takie dane, informacje dotyczące na przykład skali zatrudnienia właśnie w, w spółkach węglowych, tego, ile osób pracuje pod ziemią, a ile gdzieś tam, to niektórzy nazywają to tak kolokwialnie służby utrzymania ruchu. Oczywiście to umówmy się, myślę, że w dużej mierze to, tą część tych dotacji, które teoretycznie idą do górnictwa, to jednak konsumują osoby, które fizycznie nigdy w kopalni nie były.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jak będzie, to zobaczymy. Witold Potwora, ekonomista, prorektor Wyższej Szkoły Zarządzania i Administracji w Opolu był moim gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.